Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Johny3465. A dzisiaj gramy sobie Minecraft Bedwars hashtag 38 bodajże, 37 albo 38. Teraz wam się dokładnie wyświetla jaki. Dokładnie. A witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Johny3465 z kanału Johny3465. Dzisiaj luźne bedwarsiki, czyli na moim kanale już przez was chyba znana seria. Gramy sobie totalnie różne bedwarsiki, teksturpak jest ten sam co ostatnio, ale oczywiście mogę to zmienić i dajemy sobie teksturpak Assassinek Duckpack. Też jest bardzo fajny i mi się wydaje, że tutaj dzisiaj nam się wpasuje on idealnie. Dzisiaj krótki odcinek. Sorry, że bez handcama, ale już jest tak późno, że już mi się go nie chciało wyjmować i podłączać. Więc po prostu lecimy bez. Ale wszystko ładnie widać, tak się jak grę ładnie widać, więc no.
Gej!
Lecimy sobie na przeciwników naszych, czyli na zielonych. No, ogółem chciałem lecieć na zielonych, a nam tak o wyspę zniszczyli, więc no koks po prostu. A. Czerwony XD. O, ty czerwony bocie jeden. To są pewnie takie bociki. Nie leć za nim. Czy on zadał? Bo on zadał. A to mega spoko. Fajny początek odcinka. Od razu detuszka. No niby spoko. Ten film będzie mega krótki. Na serio mega krótki. Sorry, że taki będzie, no ale tak totalnie mi się nie chce nagrywać. A ty myślisz, że Brawo and Crew Kusz. Kurczę, kurczę. Jaki to jest mocny typ. Ja nie mogę. Dobra, gramy sobie kolejną arenę. No, jak widać, pierwsza nie poszła. 4 na 4 na 4 na 4 na serwerze coxcraft.pl gra to oczywiście nasze kochane klocuszki, czyli Minecraft. Myszka Roccat Keystone, klawa Razer Apex 3 TKL, laptop Asus TUF Gaming F17, mikrofon Mozos MKit 700 Pro V2. To takie podstawowe rzeczy, którymi dzisiaj właśnie w tej chwili dla was nagrywam ten odcineczek. I oczywiście gramy sobie na Feather kliencie, czyli mój standard na moim kanale. Ogólnie to sorry, że tak dzisiaj trochę gorszy film, no ale po prostu tak już po prostu wyszło, no.
Jesteśmy zielonymi, w poprzedniej arenie byliśmy niebieskimi i w tej chwili mnie niebieski podjechał od pleców. Pozdrawiam serdecznie. No i już nie mamy lewera, myślałem. Ja pierdolę. Co za typ. No on ma 2 HP, człowieku. Mniej, jedno, pół, zero. Jezu, jakie jest dupa. No fajnie się ten odcinek ogółem zapowiada, nie? Ogólnie zapowiada się kijowato, jest kijowaty i pewnie taki będzie. Mamy dzisiaj piątek, piąteczek, piątunia. Możecie napisać, jak się czujecie, że jest weekend. Ja tak średnio. Wszystkiego mi się dzisiaj tak nie chce, że no. Że po prostu jakaś masakra. Jak ten czerwony będzie taki dobry jak tamten, to mnie zaraz rozciśnie. Ja formę! No co jest? Nie, no ile oni mają kurna HP? Oni kurna cheaty muszą mieć, jak oni a jeszcze nie żyją. Jak to jest kurna typem, że a typowi zostaje albo pół HP, albo mu a niby nic nie zostaje, ale jednak tak się giady da, a nie on. Co jest kurde? Ta gra ma po prostu już chyba jakieś lagi faktycznie. No jeszcze
Będzie dobrze.
<laughs> Ma rokata. Nie no, nie ma rokata. Jest takim babiczkiem. Gra na myszce babci. Widać. Ojej. <laughs> Czemu on nie chciał spaść? Ej, na każdym, dosłownie każdym takim graczu zrzucałem go w ten sposób. A chłop ani na kawałek bloczka nie odleciał. Co ty chcesz? Co to chcesz? Po co ci to? <sighs> Kolejny czerwony to jeszcze idzie, kurde, jak tu te pyki tryhardują. No co po cholerę tu idziesz? No właśnie. No i już sobie stąd się wynosisz. Czasami mnie tacy gracze denerwują, a czasami na przykład tacy, którzy kampią na emeraldach też. A po co ja go gonię? Już to nie ma sensu. Żadnego nie ma sensu. No, nie ma sensu.
Say what?
O! O! Borowiczek. Kocham cię. <laughs> No i takich graczy to ja kocham. Dałem się zabić. Nie to co... Te inne maszyny produkujące. Nie leci za mną. Co za fajny typ. Kocham cię. To, że jeszcze żyję, jest cudem świata, a to, że jeżeli ty jeszcze nie zostawiłeś suba i łapki w górę, jest też dziwne. Więc jeśli podoba ci się ten film, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Pamiętaj, aby wbić do mnie na TikToka, Johny3465, pozdrawiam serdecznie. I pamiętaj też, żeby wbić na dół i napisać jakiś ciekawy komentarz pod filmem, bo przyjmuję ciekawe komentarze i możecie w komentarzach pisać, jakie byście chcieli kolejne zobaczyć odcinki na moim kanale. To wtedy zlituję się dla was i nagram taki odcinek, jaki będziecie chcieli. Albo opowiem o tym, co jest dla was jakąś ciekawostką, czego na przykład nie wiecie o Minecrafcie czy coś.
Będzie dobrze.
To mogę o tym opowiedzieć albo zrobić po prostu oddzielny do tego film. To nie jest dla mnie problem. Może ktoś chce ze mną zagrać na odcinku. Serdecznie zapraszam. Mogę zagrać. Czy to w Minecrafta, czy w Fortnite'a. Jak będziecie chcieli. Zapraszam na moje live'y, które robiłem, bo już nagrywam dwa live'y na ity robiłem. Zapraszam serdecznie. Mój pierwszy live na ity i mój live z Fortnite'a i Minecrafta, gdzie trwał on godzinę chyba? Był on przedsylwestrowy, dzień przed Sylwestrem? Chyba tak. A tu jest jakiś typ. O, a my zobaczymy. Dobra, lecimy sobie na dół. Muszę patrzeć na czas odcinka, bo nie chcę zwalić. Ale raczej jeszcze nie jest długo, raczej już jest króciutko jeszcze na razie. O, typ tu idzie. A nie, dobra, może ja się na niego nie będę aż tak czaił. Ale typy w ogóle z łuku chciał porobić. I goni mnie kolejny? Czy nie goni? Goni mnie na stówę. Wiedziałem, że mnie goni, kurde! Sprawdźmy, jaki jest czas odcinka. Dobra, jeszcze można chwilę. Chwileczkę. W ogóle Feder ma jakąś aktualizację. Fajnie to wygląda. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale fajnie.
Gay!
We could be.
Na ten temat się nie wypowiadam. Sorry, że ten film nie będzie jakiś mega nie wiadomo jaki zmontowany, ale też nie chcę, bo po prostu mam już dosyć oficjalnie nagrywania na YouTube'a, choć będę nagrywał odcinki, mam dosyć na przykład takiego czerwonego.
Będzie dobrze.
Jeśli nie chcecie skończyć tak jak ja w tej chwili, to zostaw łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, jeśli nie chcesz tak umrzeć na Bedwarsach jak ja w tej chwili. Z góry dzięki. Co ty robisz, człowieku? Widzę tego czerwonego. O! Jaki fart. Człowieku. Dawaj tego.
Put your glasses back on.
<laughs> Dzięki. A. Co ty robisz? Ja pierdzielę. I co? Zginął? Nie zginął. No chodź.
Gej!
<laughs> Patrz, co mu zrobiłem. <laughs> Ja myślałam, że spadnę. No. Aha. No chcę mnie tak, wiecie. Na mózg troszeczkę, no bo ja nie mam mózgu. Nie buduj się do niego, co ty robisz, człowieku. No chodź. A, no to idź, idź tam. Ja pierdzielę, co za boty. Czemu oni się tak podwalają? W sumie mogliby już tam wyrost zniszczyć, ale nie chciałbym tego.
Będzie dobrze.
<laughs> No, dead! No, kolego! No, jaki on jest debil. To jest a debil. <laughs> No dydaj, no weź go, zabij go! No i dead. No i po wyru. No, dasz. Dead my. No. No, dobra. Zostaw go. Niech se tam biega. Niech się nauczy biegać. Że w Polsce się biega po drodze, a nie po chodniku.
Say what?
No wyrzucaj itemy, dalej rzucaj. Jeszcze co masz? Pieniądze? I numer konta bankowego jeszcze podaj. <clears throat> No, i dead. Łatwo, to są takie bociki, że wiecie. Z takimi to się trzeba rozprawić w prawdziwym życiu. Znaczy, z takimi się nie trzeba rozprawić w prawdziwym życiu właśnie. Dobra, do gry! Robimy Godbridge!
Starzenia się
Oj.
Będzie dobrze.
Oj.
Świetnie nadaje się.
No, czemu?
Co ty robisz? A. Nie widziałem. <laughs> I dobra, dzięki wam, widzowie, za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych ciekawych materiałach na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema. Cześć.